Papież Franciszek, to prawdziwa plaga. Papież o podatkach, niepłacenie nazwał plagą. Płacenie podatków to znak praworządności i sprawiedliwości, powiedział w poniedziałek papież Franciszek, przyjmując na audiencji delegację włoskiego Urzędu Skarbowego. Niepłacenie podatków nazwał plagą. Papież, płacenie podatków to znak praworządności i sprawiedliwości. Jak dodał, fiskus jest często postrzegany jako wkładanie rąk do kieszeni ludzi. Podatki powinny sprzyjać redystrybucji bogactwa, chroniąc godność ubogich i ostatnich, którym zawsze grozi to, że zostaną zmiażdżeni przez możnych, oświadczył papież. Ocenił, że kiedy system podatkowy jest sprawiedliwy, działa na rzecz dobra wspólnego. Franciszek przypomniał, że w Biblii nie brakuje odniesień do kwestii podatków. Biblia, dodał, nie demonizuje pieniędzy, ale zachęca do tego, by zrobić z nich dobry użytek i by nie być ich niewolnikiem, nie otaczać ich bałwochwalczym kultem. Nie jest łatwo zrobić dobry użytek z pieniędzy, nie jest łatwo, zauważył. Dzisiaj, tak jak w czasach Biblii, ten, kto pobiera podatki, narażony jest na to, że będzie postrzegany w społeczeństwie jako wróg, mówił papież. Dodał, niestety pewna mentalność podejrzeń może rozszerzać się i na tych, których zadaniem jest sprawić, aby prawo było przestrzegane. Zdaniem Franciszka praworządność w dziedzinie fiskalnej jest sposobem zrównoważenia relacji społecznych poprzez wyeliminowanie korupcji, niesprawiedliwości i nierówności. Apelował, działajmy na rzecz tego, aby rosła kultura dobra wspólnego, to jest ważne, i aby poważnie traktowano powszechne przeznaczenie dóbr, które stanowi ich pierwszy cel. Zwracając się do pracowników urzędów skarbowych, papież zauważył, wasza praca wydaje się niewdzięczna w oczach społeczeństwa, które w centrum umieszcza własność prywatną jako absolut i nie jest w stanie podporządkować jej stylowi wspólnoty i dzielenia dla dobra wszystkich. Franciszek mówił o przypadkach oszustw podatkowych, pracy na czarno, szerzącej się nielegalności. Ale możecie też opowiedzieć o uczciwości wielu osób, które nie uchylają się przed obowiązkami, płacą należne sumy, przyczyniając się do dobra wspólnego. Odpowiedzią na plagę uchylania się od płacenia podatków jest prawość wielu podatników i to jest wzór sprawiedliwości społecznej, powiedział papież. Dodał następnie, bezstronność waszej pracy wyraża się w tym, że nie ma obywateli lepszych od innych ze względu na swoją przynależność społeczną.